Witam serdecznie, Maciej Włudzik, W G Kosakowo, zatoka Puck. No i nastał ten wiekopomny dzień. E, pierwszy raz wypuszczone, tak jak planowałem, pogoda, no mówię, no pogoda nie rozpieszcza tu u nas. No, no wiadomo, to będzie taka pogoda, muszą się gołębie przyzwyczaić. Jak to nad wodą, mocne wiatry, e, muszą walczyć od samego początku, każdy mocny zostanie, słaby odpadnie. To jest taka reguła, no. E, to, to jest e, żłobek, ale taki żłobek przetrwania. No, muszą być zdrowe, a są. Czyli teraz tylko siła i mądrość tych gołębi jest najważniejsza. E, <clears throat> słabe odpadną prędzej czy później, czy głupi odpadnie prędzej czy później. E, trzeba się, mówię, tylko modlić dzisiaj, żeby żaden jaszcząb, żaden sokół nie uderzył, bo wczoraj było bardzo ciepło, bezwietrznie, ale wczoraj jeszcze te gołębie były może za wcześnie do wypuszczenia, bo tam były, które przyjechały, tam parę, były tutaj zaledwie z trzy czy cztery dni, dlatego i dzisiaj puszczamy. Te, które wczoraj przyjechały, to już są w tym obok boksie tam. Ale one jeszcze za, za parę dni będą przegonione jeszcze tam, żeby w boksach było mniej więcej sto osiemdziesiąt gołębi, bo podejrzewam, że więcej, że więcej ludzi nie doślę, gdyż, gdyż jak to jest z ludźmi z Polski ciężko dosłać, z Niemczech nie, z Anglii nie, z Holandii nie, z Danii nie, ze Szwecji też nie, a z Polski jak to zwykle bardzo ciężko. No, się zrywa, jakiś zaraz do wody wpadnie. O, o, do wody, ale podniósł się. Ha! Ale tu w płot teraz, no dlatego ten płot robiliśmy te, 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 ale się musi nauczyć, on się zaraz podniesie. O, tam jeden też sobie chodzi po ziemi. A, no tak to z tymi młodymi jest. Zaraz, o, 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 i jest już. Mówię, mądry da radę tam. A, nie ma dwóch zdań. Głupi odpadnie prędzej czy później. E, zachęcam, no, mobilizować się, żeby jakoś to jeszcze tutaj dostarczyć tych gołębi. Mówię, bardzo fajne nagrody są przy tym pełnym, przy pełnej obsadzie. Myślę, że, że warto jakoś to się zabawić. Mówię, ja starałem się zrobić wszystko jak najlepiej. No wyszło jak wyszło z tą pocztą, ale to e, musicie wiedzieć, że to nie, nie chodzi o ptasią grypę. O, jakiś tam sposób. Że nie chodzi to o ptasią grypę, lecz chodzi głównie o brak finansów w poczcie. E, Bo nie ma chyba drugiej takiej firmy e, zidiociałej jak poczta, że się podzieliła na pocztę i Pocztex. Później jeszcze z Pocztexu mamy jakichś tam dziwnych różnych przewoźników, którzy te gołębie nasze e, wysyłają za Pocztexu e, pośrednictwem, gdzie kiedyś, słuchajcie, gołąb kosztował, wysyłka kosztowała pięćdziesiąt złotych, teraz kosztuje trzydzieści dwa, a przez pośrednika płacimy tam trzydzieści dwa, czterdzieści złotych, a pośrednik na Pocztex oddaje, tak jak mi w tej chwili powiedziano, w granicach od trzynastu do jedenastu złotych przy takich ilościach wysyłek. Czyli nie jest to możliwe, <laughs> żeby przy takich kwotach cokolwiek w tym kraju w tej chwili istniało. Czyli poczta sama się utopiła w swoich bzdurnych przepisach. No i tak jest, wszyscy na tym cierpimy. Nie tylko my, hodowcy gołębi, bo cierpią naprawdę ogromne rzesze ludzi. Fermy, które, które produkują kurczaki, no to mówię, no mają straszliwy problem. Tu kolega tak samo teraz dzwonił, chciał do stu pięćdziesięciu kurczaków zielononóżek tutaj stąd. Mówi, no, no nie ma jakich wysłać, no, no ludzie są załamani po prostu. Poczta Polska miała wyłączność na wysyłkę żywych zwierząt i tak postąpiła. Eee, mówię, gdyby, gdyby to zrobiła uczciwie i, e, i o tym prędzej powiedziała, może jacyś inni przewoźnicy, przecież są potężni przewoźnicy w Polsce, którzy mają bardzo dobrze rozwiniętą sieć, mogliby to zrobić, a nie się tłumaczyć ptasią grypą, e, której praktycznie w Polsce nie ma. Dzwoniłem do... Są dwa ogniska czy trzy, takie już praktycznie wygasające. Dzwoniłem do głównej weterynarii, dzwoniłem do sanepidu. Oni nic nie wiedzą. Poczta się najpierw tłumaczyła, jak rozmawiałem z panią Polak, ona się nazywa chyba. Tłumaczyła się ptasią grypą, później kazała mi wszystko napisać, to co jej mówiłem o tych cenach, bo na następny dzień było spotkanie zarządu, które miało zadecydować, czy Poczta Polska będzie dalej robiła przesyłki żywych i pszczół, czy nie. A tłumacząc się konkurencją, gdzie inna, <laughs> nikt inny nie ma możliwości wysyłki. No ale to jest, mówię, tylko nasza kochana Polska. No, trochę wieje, wracajmy tu do gołąbków, trochę wieje, ale tak jak mówiłem, tu zawsze będzie wiało. Tu zawsze będzie wiało, tu zawsze będą miały mocno pod wiatr. E, czyli mówię, tu wygrają mocne, super gołębie. Ten jeden gdzieś tam poleciał w las, ale no miejmy nadzieję, że wróci, ale no mówię, no tak jak jest, nie wróci, to będzie z nim ciężko. E, ale to też nie ma co takiego gołębia żałować, no bo Mówię, musi być silny i mądry. To sobie da radę. Mówię, trochę wieje, e, trochę wieje, to widać po tych się teraz troszeczkę nawet uspokoiło po, po flagach. Pawełek tam pracuje, rozbraja e, fundamenty, gdzie będzie stał garażo, sklepik taki i, i magazyn tu na paszę, na wszystko. E, jestem zadowolony, że on tu jest, bo dużo mi pomaga. E, ale zobaczymy, jak to dalej będzie. No, a więc mówię, miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Pierwsze wypuszczenie. Gołębie zdrowe, bardzo fajne. Wczoraj dojechały, Jasiu Bocheńczak dowiózł jedną drużynę swoją i jedną drużynę gdzieś tam po drodze zabrał. No jechał tych kilometrów. Praktycznie podejrzewam, że przez te trzy dni zrobi ponad trzy i pół tysiąca kilometrów. Dlatego zachęcam, mówię, jeżeli ktoś gdzieś coś chce dzwonić, tak żeby te paczki były w jednych miejscach, żeby nie musiał tak jeździć, bo to jest, no jest to uciążliwe. Jest to uciążliwe, był wczoraj zajechany jak koń. To ja mu współczuję. Ja już w moim wieku nie wiem, czy bym to tak <laughs> dał radę, ale, ale on jest trosze, trochę młodszy, no. To niech robi. Dobra, do usłyszenia. Dobry lot. O, coraz bardziej się rozchodzą po dachu. Dobrze, one się, mówię, no, no się zerwą, no aby się nie zerwały płochliwie, ale, ale myślę, będzie super. O. Maluchy, chodź, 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 chodź. Maluchy, chodź, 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 chodź. Dobra, stresujący ten dzień, jak i dla mnie, jak i dla nich. I myślę, że, że dla was też. Do usłyszenia. Dobry lot.